Penetrując motoryzacyjne południe Niemiec, wylądowaliśmy w Stuttgarcie. I szczerze mówiąc, patrząc na różnego rodzaju objawy szaleństwa tego praktycznego narodu, jakimi niewątpliwie są Niemcy, zajęliśmy się i Ludwikiem II Wittelsbachem, zwanym Szalonym, ale również zamierzamy Wam pokazać, jak bardzo szaleni potrafią być konstruktorzy, między innymi spod marki Mercedes-Benz. A więc jest gwiazda, jest jazda. Zapraszam do muzeum w Stuttgarcie. To nie jest pierwszy samochód, jaki jest związany z historią motoryzacji, ale trzeba mu przyznać to, że jest pierwszym samochodem, który został uznany za prawdziwy samochód. Obniżony środek ciężkości, naprawdę wydajny silnik, a poza tym rekord, który pobił, a mianowicie przejechanie 600 km w zaledwie 2 dni. <laughs> Zaledwie, no właśnie. Natomiast Mercedes Simplex, bo o nim mowa, wystartował w roku 1902 i proszę sobie wyobrazić, że jeśli chodzi o wersje silnikowe, można było sobie wybrać od wersji 3,2 litra aż do 9 litrów. I ten pojazd, w którym przeniesienie napędu odbywało się za pomocą łańcucha, rozpędzał się w najmocniejszej wersji nawet do 120 km na godzinę.
W roku 1923 pojawiło się zupełne novum, jeśli chodzi o samochody marki Mercedes. Pierwszy samochód, który pojawił się także z turbodoładowaniem, to właśnie ten niepozorny samochód po mojej lewej stronie. Z 40 koni dzięki turbosprężarce moc rosła do koni 65, a mamy do czynienia z pojemnością zaledwie 2100 z drobnym haczykiem, a więc naprawdę nieduży silnik i już całkiem niezły stosunek mocy do pojemności. Po mojej prawej stronie zdecydowanie większy i starszy brat, a mianowicie z roku 1928. Tutaj mamy już ponad 6 litrów pojemności, ale i koni zdecydowanie więcej, bo 180. Oczywiście również doładowany. Ciąg dalszy nastąpi. Ponieważ schodzimy tymi kręgami piekieł niczym u Dantego do kolejnych poziomów, w których pojawiają się coraz większe prędkości, pojawiły się również silniki samolotowe. Spokojnie, na razie nie robimy jeszcze programu o samolotach, natomiast ten silnik jest o tyle ciekawy, że po pierwsze ma na koncie rekord, 30 lat niepobity rekord prędkości wynoszący 755 km na godzinę. Ponad 33 litry pojemności, 12 cylindrów i to, co nowe w tym silniku, to bezpośredni wtrysk paliwa. Zupełnie inaczej rozwiązany niż dotychczas, a mianowicie dotychczas korzystano z gaźnika. I co jeszcze bardzo ciekawe, to to, że idąc w stronę samochodów, Niemcy, ten szalony naród, jeszcze przed wybuchem II wojny światowej próbowali włożyć do bolida właśnie silnik samolotowy i pobić rekord prędkości. Zakładali 750 km na godzinę na lądzie. Czy to się udało? O tym niebawem. Natomiast gdybyście chcieli zobaczyć taki silnik, możecie wybrać się na przykład do Muzeum Lotnictwa w Szkocji, gdzie jest samolot Messerschmitt, którym przyleciał do Szkocji właśnie Rudolf Hess. No i na dodatek jest także taki samolot do obejrzenia, czyli Messerschmitt 209. Dokładnie taki sam, jakim pobito rekord prędkości, a mianowicie w muzeum w Krakowie, tylko tyle, że odrobinę zdekompletowany. To kolejny piękny samochód, od którego naprawdę ciężko oderwać wzrok. Mercedes 500K. Samochód dla pięknych i bogatych. Bogatych dlatego, że naprawdę nielicznych stać było na ten samochód, gdyż kosztował 28 tysięcy Reichsmarek, co w przeliczeniu na dzisiejsze wartości dawałoby w okolicach 98 tysięcy euro. Dużo, mało, to kwestia dyskusyjna, ale w tamtych czasach naprawdę mogli jeździć tym samochodem ludzie naprawdę bogaci, a więc nieliczni. Różnica pomiędzy jednym samochodem a drugim, mam tutaj na myśli czarnego Grossera, ulubieńca polityków, i tym samochodem polega na tym, że właśnie świat polityki przyciągnął najbardziej tego czarnego potwora. A jeśli chodzi o 500K, który pod maską tą piękną, długą kryje ośmiocylindrowy silnik generujący 160 koni, Uwielbili sobie ludzie sztuki, świata mody i po prostu bogaci. Prędkość maksymalna 160 km na godzinę. Tym razem Mercedes Grosser, czyli po prostu naprawdę duży. To jeden z tych samochodów, które na pewno kojarzycie z wszelkiego rodzaju zdjęć historycznych, gdzie pojawiają się ludzie w mundurach albo koronowane głowy, bo było to ulubione auto, jeśli chodzi o ludzi bardzo bogatych, wysoko ustosunkowanych, no i na dodatek również także największej elity, jeśli chodzi o świat nazistów. Ten samochód, wyprodukowany w 1937 roku, dysponował mocą 200 koni. Już w 1938 roku postanowiono go zmodernizować i w związku z tym pojawiła się jednostka napędowa 230-konna, oczywiście doładowana sprężarką Rutza, a do tego również zamieniono skrzynię 4 na 5-biegową. To był najdroższy samochód, jeśli chodzi o okres III Rzeszy. Cena była właściwie niewiadoma. Można było się dowiedzieć o niej dopiero na specjalne życzenie. W ciągu całej kariery, bo samochód produkowano do roku 1943, sprzedano 88 sztuk takich właśnie Mercedesów Grosser. Mercedes-Benz nazywany Gullwing, czyli skrzydło mewy, kosztował w latach 50. 29 tysięcy dolarów. Okazuje się, że dziś za taki samochód trzeba zapłacić $1 000 000. Ale były problemy, problemy szczególnie z wsiadaniem. Moda obowiązująca w latach 50., szczególnie jeśli chodzi o kobiety, powodowała, że ich obcisłe spódniczki zupełnie nie pasowały do tego, aby wsiadać do tego samochodu. I w związku z tym pojawił się bardzo szybko nowy model Mercedesa, w którym drzwi już otwierały się zupełnie normalnie. Ten samochód, który widzicie za moimi plecami, to kolejny przykład niesamowitej myśli technicznej, jeśli chodzi o inżynierów z Mercedes-Benz, ale jednocześnie również samochód, z którym wiąże się wielka tragedia. Zanim jednak przejdziemy do tragedii, wspomnijmy o rzeczach przyjemnych. Stirling Moss w roku 1955, jadąc tym samochodem 1600 km, wykręcił najlepszy czas. Okazało się, że mamy do czynienia z najszybszym samochodem świata i ten tytuł, właśnie ten Mercedes-Benz 300 SLR utrzymywał aż do roku 1963. Ale ta świetlana przyszłość SLR-a została zakłócona przez wielką tragedię, która miała miejsce na samym początku, kiedy tylko pojawił się ten samochód, a mianowicie w roku 1955. Podczas 24-godzinnego wyścigu Le Mans francuski kierowca prowadzący SLR-a wpadł w widownię i spowodował śmierć 82 osób. I w związku z tym ten samochód dalszej kariery, jeśli chodzi o rajdy samochodowe, nie zrobił.